Dzień dobry, witamy ponownie z Retail Show ze stoiska MAGO. Mam przyjemność e, przedstawić Wam Tomka Ławiaka, Product Managera odpowiedzialnego za regały paletowe w MAGO. Tomku, mam pytanie. Dlaczego akurat regał, który jest za nami, stanął Perfect Store na Retail Show?
Rafał, dzisiaj w handlu wszystko się zmienia. Każdy sklep ma swój wskaźnik i walczymy o efektywność z metra kwadratowego. I teraz, jeżeli na przykład zastanowimy się nad tym, co chcemy zrobić ze salą sprzedaży, to ten regał ma ogromny plus, bo możemy zrezygnować ze strefy magazynowej. Dlaczego? Ten regał pozwala nam na zbudowanie takiej konstrukcji, na której na górze zbudujemy poziomy, gdzie przechowamy zapas towaru, który będzie przeznaczony do sprzedaży. To jest pierwszy plus. Drugi plus tego regału jest taki, że towar, który jest na górze, bardzo prosto wystawić potem na ekspozycji już bezpośrednio dla klienta. A dodatkowo na tych targach chcieliśmy pokazać ten regał w wersji mobilnej. Dzisiaj mobilność i szybka zmiana jest bardzo ważna. Stąd te kółka, które pozwalają ten regał przewieźć w różne miejsca w sali sprzedaży albo pojechać w strefę, gdzie przyjeżdża auto z towarem, prosto z auta wypakowujemy towar na regał i przewozimy w miejsce, które uważamy najlepsze w sklepie jest do tego towaru.
Nic pozostaje, nic innego, tylko zaprosić do spotkania z nami, z Tomaszem. Porozmawiajmy o biznesie.
Zapraszamy na targi Retail Show w Warszawie na Prądzyńskiego Expo dwadzieścia jeden. Do zobaczenia.